Witam wszystkich widzów. Dzisiaj zamierzam z wami omówić książkę, której raczej nie trzeba nikomu przedstawiać, bo wydaje mi się, że wszyscy o niej słyszeli dzięki czy nawiązaniom w kulturze, czy innym okazjom. Dzisiaj zastanowimy się, dlaczego Alicja wpadła do króliczej nory, czemu białe róże malowano na czerwono i o co chodziło kotu, gdy mówił, że wszyscy są szaleni. W dzisiejszym odcinku serii Fox Book Reviews Alicja w Krainie Czarów Lewisa Carrolla. Pogadajmy o książkach. Naszą tytułową bohaterką jest Alicja, mała dziewczynka, jakieś tam 8 lat ma, która bawi się na nocy z siostrą. W pewnym momencie zauważa ona tajemniczego białego królika, który cały czas woła, że się spóźni. Alicja ściga go i w efekcie wpada w głąb króliczej nory, prosto do tajemniczej krainy czarów. Podczas podróży przez dziwny świat napotyka szereg barwnych postaci. Królową Kier, szalonego kapelusznika, kota z Cheshire czy gąsienicę. Z każdym kolejnym krokiem natyka się na coraz bardziej absurdalne rzeczy, aż w końcu budzi się i okazuje się, że to wszystko był sen. Proszę bardzo, właśnie streściłem wam fabułę całej książki.
No i pozamiatane.
Pierwszą zaletą jest zdecydowanie świat przedstawiony, mocno wykręcony, głupawy, wręcz absurdalny. W Krainie Czarów ożywa praktycznie wszystko. Karty do gry, zwierzęta, a nawet koncepty. Nie dziwię się, że wiele osób uznało to za produkt rozmyślań umysłu na prochach.
Że Tańcula, Arek Tańcula dosypał ci czegoś na imprezie. Możesz opowiedzieć, jak to się wydarzyło?
Fajnym elementem jest też humor. Tak dziwaczny, że aż śmieszny wręcz. Zachowania postaci są skrajnie przerysowane, często dosłowne, a wiele z nich popełnia mnóstwo błędów logicznych, na przykład biorąc wszystko dosłownie. Trochę jak ten stereotyp o autyzmie, uwaga, wielkie ujawnienie, mam autyzm i nie biorę wszystkiego dosłownie. To jest u mnie trochę obecne, ale nie, teraz już nie za bardzo, już mi minęło trochę po tym, jak urosłem. Całość jest też poniekąd taką satyrą,
O nie! To pewnie ta satyra płynąca z komiksów. Nie byłem aż tak przygotowany na taką dawkę ironii pięknie zaprojektowanej. Nie.
co widać podczas sceny sądu na Walcie Kier za kradzież ciastek, która jest wręcz... no po prostu to jest parodia. I ciekawą rzeczą jest również postać Alicji. Spodziewałem się trochę głupiej smarkuli, w końcu jest dzieckiem, nie lubię dzieci, ale nasza bohaterka okazała się być całkiem interesująca. Owszem, jest nieco smarkata i niezbyt mądra, ale zdaje sobie sprawę z własnej niewiedzy i szybko okazuje się zaskakująco odpowiedzialna jako jedyna rozsądna osoba w tym całym absurdalnym towarzystwie. Żywię też do niej pewną sympatię, ponieważ wszystkie istoty w Krainie Czarów cały czas ją obrażają i gaslightują, na co zdecydowanie sobie nie zasłużyła.
I spodobał mi się także fragment, w którym Alicja rozmawia z księżną, czyli taką... Ona nie jest kartą, ale ona jest powiązana z królową Kier. I ta księżna cały czas doszukuje się we wszystkim morałów. I w pewnym momencie Alicja zauważa, że może historia nie ma żadnego morału, na co księżna odpowiada, że wszystko ma jakiś morał, tylko trzeba go znaleźć. Jako licealista, którego lekcja polskiego to w dużej mierze interpretacja, co autor miał na myśli, czułem ból Alicji. Bo wiecie, czasami po prostu mężczyzna patrzy za okno, a kobieta w lustro. Po książce z pewnością zostaje pewien niedosyt. Autor wrzuca sporo historii i fantastycznych elementów, które jednak nie zostają rozwinięte. I trochę szkoda, bo to jest naprawdę niezły materiał. Liczyłem na to, że po drugiej stronie lustra będzie kontynuacją przygód, ale zamiast tego Alicja przechodzi przez lustro i natyka się na figury szachowe. Druga część jest już mniej ciekawa, ale za to jest Humpty Dumpty i ci dwaj bliźniacy, więc ikoniczność dalej jest. Przygotowałem sobie też listę elementów książki, które uznałem za najbardziej ikoniczne i wyjaśnię je tutaj. Alicja spadła w dół króliczej nory. No to prosta sprawa, goniła białego królika i wpadła w dziurę. W ten sposób dotarła do Krainy Czarów. Zjedz mnie i wypij mnie. To jest jedzenie, na które natyka się Alicja zaraz po dotarciu do Krainy Czarów. Jedno ją powiększa, a inne pomniejsza. Jedzenie szybko okazuje się być zresztą niebezpieczne, kiedy Alicja prawie utonęła we własnych łzach, po tym jak wypłakała je, kiedy urosła, a potem się natychmiastowo zmniejszyła. Herbata u kapelusznika. Alicja spotyka kapelusznika, borsuka i białego królika na herbacie. I ta herbata trwa wiecznie, ponieważ kapelusznik powiedział przy jakiejś okazji, że zabija czas, na co czas, dosłownie personifikacja czasu, się obraził i przeklął całą trójkę, także muszą w kółko i w kółko mieć tę samą herbatę i nie mogą przestać. Tylko powiem taką małą ciekawostkę. Ogólnie to funkcjonuje nazwa Szalony Kapelusznik, ale w książce nie pojawia się ona, jest tylko, że to jest kapelusznik. Kot z Cheshire. Alicja natyka się na upiornego, uśmiechającego się kota, który właściwie tylko siedzi, nic nie robi. Zamiast tego wypowiada słynny cytat, że wszyscy w Krainie Czarów są szaleni i Alicja też musi być, skoro się tam znalazła. Malowanie białych róż na czerwono. No to podwładni królowej Kier, też karty, mieli posadzić czerwone róże, jednak pomylili się i zasadzili białe. Żeby to ukryć, próbowali je pomalować na czerwono. Po prostu geniusz. I ściąć im głowę, czyli motto szalonej królowej Kier, która ciągle skazuje wszystkich wokół na śmierć, a król Kier z miejsca wszystkich ułaskawia za jej plecami. Lewis Carroll na pomysł na książkę wpadł 4 lipca 1862 roku, kiedy odbywał podróż łódką razem ze swoim przyjacielem Henrym Liddellem i jego córkami. Jedna z nich, Alice, poprosiła go o opowiedzenie historii. Tak powstała opowieść o Alicji. Carroll zdecydował się spisać i ukończył ją w 1864 roku. 26 grudnia Alice Liddell otrzymała manuskrypt książki jako prezent na gwiazdkę. Po latach była zmuszona go sprzedać, gdy po śmierci męża doświadczyła problemów finansowych. Oryginalny tytuł książki to Alice w podziemnej krainie.
Carroll początkowo chciał sam ją ilustrować, jednak wydawca uznał, że John Tenniel lepiej nada się do tej pracy i stąd mamy te ilustracje obecnie. I chociaż książka początkowo nie spodobała się krytykom, którzy uznali ją za zbyt wykręconą, to została ciepło przyjęta przez zwykłych czytelników i obecnie uważana jest za klasykę. Alicja wyznaczyła punkt w literaturze dziecięcej, kiedy przestano pisać książki dydaktyczne i skierowano się bardziej w kierunku bawienia dzieci zamiast ich moralizowania. Książka jest tak obecna w kulturze, że ciężko by było wymienić wszystkie przykłady. Warto też wspomnieć, że w kościele Wszystkich Świętych w Cheshire, czyli w mieście autora, znajdują się witraże przedstawiające postacie z książki. Określenie w głąb króliczej nory weszło do kanonu słownictwa i jest używane w kontekście fascynacji, często teoriami spiskowymi. I żeby rozwiać pewne teorie, nie ma dowodów na to, że Carroll pisał Alicję na dragach, a tytułowa postać jest naćpana. Nie ma potwierdzenia tego czegoś. I ponadto, wbrew nieudanej racjonalizacji Janusza Korwina-Mikke, Carroll raczej nie lubił młodszych, a nawet jeśli, to to nie jest żadne uzasadnienie dla stwierdzeń JKM. Podsumowując, Alicja bardzo mi się podobała dzięki swojemu humorowi, postaciom i mocno wykręconej fabule. Dobrze mi się czytało i miło było zauważyć te wszystkie ikoniczne elementy rozsiane po książce. Z przyjemnością wystawiam ocenę 10 na 10 i stwierdzam, że jest to klasyka, którą warto przeczytać. I nie zajmie to zbyt dużo czasu. Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się ciepło i pa!